Siemaneczko widzowie, w kolejnym odcineczku na, na, na moim kanale zostawcie tutaj pozytywną łapeczkę do góry, zostawcie też subskrypcję na tym kanale, bo dobijamy dwa tysiące subskrypcji i yy, witam was w kolejnym odcineczku. Przede mną stoi New Holland, yy, prosto co właśnie yy, przyjechał laweciarz, yy, wypożyczony. No, przede mną tutaj kuca,
Halo?
łachmiciarz.
Biegnę do Holanda. Biegnę.
No czekaj, pokażę widzom.
O.
Widzowie, tak, tutaj o, wszystko jest. Czekajcie, pług podniosę, to przejadziemy. To, to weźmy już tam Fenda spinaj pod trójkę. Bo dzisiaj widzowie wielkie orki będą. Ty Mato, słyszysz mnie? A ta Mata mnie nie słyszy, dobra. Ale to nic. Yy... On głuchy, bo widzowie nie założył tego, tych bębenków do tych, tych słuchania. On, on głuchy jest. Dobra, to my staniemy, bo oczywiście głuchy nie słyszy. Wiecie, my sobie przypniemy y, Fendzisza. No ten Fend...
No, czekaj, bo ja, ja już przypnę, bo ja trochę przymity byłem.
No. Pomyślałem, bo ty, że, że ty głuchy.
Nie, ja trochę przymity.
A, bo tam o Majora jeszcze włączę.
Ja jadę Holandem.
No wiem. Nie wiem, czy tam się zmienimy, czy nie.
Tak.
Dobra. A ja, ja jadę tą trójką, to je orać trietką. Oporowo wyszło. Pędzisz to nasza maszyna. Czekajcie, zaraz sobie napędzik tutaj załączę i...
A co jak New Holland nie da rady?
Powinien dać tą czwórką. No to się przepnie, no nie? A nie, bo...
To ja to już na zawsze biorę.
No jak, jak na zawsze go na testy jest.
Ogarniamy.
No ogarniemy jak pięćdziesiąt tysięcy kredytów.
To tak, że, miałem, że, że mają na nas namiary, to nie.
Lecimy na te długie, dobra?
Na to drugie zaczynamy, czy te koło gospa?
Lecimy od końca, dawaj.
Nie. A ty jedziesz szybciej, tym New Hollandem?
O, coś przycięło gaz trochę.
Nie. A ile jedziesz?
pięćdziesiąt trzy.
Ja też pewnie będę miał. No tylko widzowie, nie patrzcie, że to jadę trzydzieści cztery, bo to są yy, M P H, to nie wiem, czy to są mile, czy coś mam ustawione.
Mile, no.
No to mile mam ustawione, muszę to sobie zmienić w ustawieniach.
No bo tak samo jak u mnie na hulajnodze, jak mam mile, to ja jadę dwadzieścia kilometrów na godzinę, a w milach mi pokazuje, że jadę dwanaście, więc jest mniej.
No, a ja jadę trzydzieści cztery. A tak, a tak naprawdę to pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy powinienem jechać.
No.
Tak chyba ja sobie pługo wrócę. O pierdzielona.
A, i rura.
Oczywiście opory załączone.
O, nie idzie.
On nie pyta, on idzie. Od tego Fenda coś trzeba kupić większego. Nie wiem czy tą...
Ale ludzisko idzie.
Nie wiem czy tą czwórkę y, tego agro, agromasza by nie kupił.
Czwórka to czwórka.
A nie, bo on ma sto piętnaście kuni. To trójkę.
No, ale masz wymaga sto czterdzieści.
No, y, trójkę.
A to ale i tak się trochę męczy tu.
E, bo tu, tu jest ciężka ziemia, to. A ci powiem, trójka do sto koni wymaga.
Ty no.
To by trójkę kupił. To ci powiem, że... Ci powiem, że Fendt, no to jak Fendt, no to idzie. Nie pyta.
Daj, daj, podjeżdżaj.
Jas.
Ja, ja to obrócę pługa. A co to żeś tak pokemońsko zostawił?
<laughs> Dobra się zaoro.
Ale Pokemonie.
Pokemonie.
Ja tak jak zagonówką worą.
<laughs> Nie, bo chciałem, żebyś ty pierwszy pojechał.
Nie, nie, przez chwilę myślałem, że to będzie tak zagonowo.
Nie, obrotowym, jak żeby...
To bo jeszcze nie ma takich praw, bo jeszcze niedawno to siłą morali trują.
No. A to były czasy, ci powiem.
Chyba że sprzedamy gospodarstwo, weźmiemy kredytu, żeby nas komornik okradł i zaczynamy od nowa.
<laughs> No dobry plan.
Tak nie to było tak pokemońskie.
No. A ci powiem, idzie pod tą górę. Teraz mu zmniejszyłem tu trochę na żółwiu, to idzie. Nie pytam.
Mm. To New Holland trochę pyta.
Ja myślałem, że... Co?
New Holland trochę pyta.
No. Dobra. No ale ja też cztery napęd mam włączony, a ty też.
Mam.
Czy, czy, czy masz tylny napęd tylko załączony? A nie, bo to by się grzebał.
Cztery na cztery załączone.
No i opór. Pełną oporem jedziemy.
A tutaj to idzie szybko.
No. Ja w ogóle patrzcie, widzę, mam dywaniki normalnie z Fendta. Tutaj są ładne, takie kupione. Ja się tam nie chcę chwalić.
A wiesz kogo to był ciągnik?
Co?
A wiesz kogo to był ciągnik?
Czekaj, nie rozumiem, weź coś, chyba tam jest, bo...
No ja, tam Chabanosa jem. Bo znalazłem, w prezencie dostali, dostali.
A no to... Co?
No, no to, a wiesz kogo to był ciągnik tam ten?
No wiem.
Tego frajera.
Te, tego chama.
A jak z nim relacje?
Co?
A jakie z nim relacje?
Yy, ostatnio go spotkałem na bazarku.
Serio?
No kurde, że nie...
A co, a co on tu szukał?
Nie wiem, przyjechał po ojca.
Serio?
No.
A czasem pewnie kukał za, za bazarek na swoje stary ten?
No trochę kukał.
I to...
Ja tam się nie dopytałem. Dałem w mordę, poszedł spać i tyle. Tyle się zakończyło. Ale...
To, może ja się przebiję.
Nie przebijaj się, już dojeżdżam. Tak jakbyś zagonówką jeździł, to tak. No ale widzowie, ja będę mm, chyba mm, szedł. Mm, pewnie sobie orężatkę jakąś kupnę. Mm,
Mówisz, kurde, to się radio.
no, ej, ja w ogóle będę szedł po orężadę.
Serio?
No. Ja, ja postój na razie. Będę robił.
Ja
No to poraj to i...
Jadą, jadą, jadą z różadą.
Myślałem, że ja, jedzie policja.
Nie, hamuje pan bardzo polska.
A, a ty możesz yy, kulturalnie? Wie, wiesz, że mamy content family friendly?
Dobra, chwilę koncert pani Freddy pójdzie się
Jest.
śmierdzieć.
No kurde, już pracownik się załączył.
A może, a może już czeka już na nas naprawa.
Mm.
Masz taką butelkę?
Tak.
A ją wielbisz?
Nie, jakoś nie wielbię. To ja, ja teraz zobaczyłem, że ja nie miałem oporu załączonego.
O ty, ha, super, super. Ej, a czy będzie potem orane dla wszystkie pola połowę?
Nie no, tam zostaw coś do orania, nie?
No, oczywiście muszę wracać.
No dobra, to, to widzimy się za chwilkę, widzowie.